Cześć, witam was bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak szybko zarobić pieniądze w grze Adopt Me. Będziemy co prawda potrzebować tutaj kilku rzeczy. Potrzebujemy jednej bardzo ważnej rzeczy, a jest to stanowisko z lemoniadą. Niestety ono kosztuje 50 robuxów, no ale sądzę, że wielu z was i tak te robuxy kupuje, więc sądzę, że założenie takiego stanowiska z lemoniadą nie będzie to wielki problem. Będziemy potrzebować dwóch Robloxów. Dwóch. Co to znaczy dwóch? Po pierwsze, jeżeli macie system Windows, to musicie pobrać sobie Robloxa w sklepie. Wchodzimy sobie tutaj w wyszukiwarkę i wpisujemy Store. Microsoft Store. Otwiera nam się oczywiście tutaj okienko, no i tutaj dajemy sobie wyszukaj i wpisujemy Roblox. Klikamy. Po załadowaniu się pobieramy i instalujemy. U mnie ten produkt jest już zainstalowany. Instalować sądzę, że potraficie, więc nie będę tutaj wam dokładnie pokazywał, jak zainstalować. W każdym bądź razie, jeżeli już mamy zainstalowaną tą aplikację Robloxa, klikamy Graj. W chwili obecnej, jak widzicie, jestem w tej aplikacji, a więc wybieram sobie grę Adopt Me, uruchamiam i przenoszę się do gry w aplikacji Roblox, która jest pobrana bezpośrednio ze sklepu Windows. Jest to bardzo ważne. Klikamy sobie Play. Tak, ja chcę być adoptowany. Dobra, w porządku. Jeżeli ja już jestem tutaj na naszym profilu, jak już wcześniej wam pokazywałem, potrzebujemy stanowiska z lemoniadą, a więc klikamy sobie tutaj w stanowisko, wchodzimy w Toys, klikamy w stanowisko i możemy to stanowisko położyć gdziekolwiek. Możemy udać się w jakieś fajne miejsce, na przykład możemy sobie pójść w miejsce podarunków. No i tak, możemy co prawda ustawić się tutaj z tą naszą lemoniadą, jednak chodzi o to, że tutaj jest zawsze bardzo dużo osób, a nie chcę, żeby ktoś zobaczył, co dokładnie my tutaj robimy, żeby nie było żadnych konsekwencji. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy ten sposób jest w 100% legalny, więc całą odpowiedzialność bierzecie na siebie. Ja wam tylko i wyłącznie pokazuję, jak można zarobić szybciej i łatwiej. Dobra, kiedy mamy już to uzgodnione, zabieramy się do działania. A więc najlepszym miejscem, tak mi się wydaje, jest tutaj na przykład miejsce do kupowania nowych samochodów, rowerów lub czegokolwiek, a więc udajmy się tam. Bardzo mało osób tutaj uczęszcza, no bardzo rzadko też uczęszczają, przepraszam. Możemy się też tutaj ustawić, o na przykład w takim miejscu, żeby nikt nas nie widział. Jest postawione, ustawmy sobie więc teraz cenę 20 dolarów. Ok, i teraz bardzo ważna sprawa, zostawiamy to i teraz musimy sobie zminimalizować tutaj.
Zmniejszymy sobie tutaj to do takiego stopnia. Kiedy już mamy zminimalizowane nasze okienko z aplikacji Roblox, musimy sobie otworzyć teraz nowe konto, więc do tego celu możemy sobie dać też nowe konto incognito. Jak widzicie, to jest Google Chrome incognito. Wchodzimy sobie na Roblox. Oczywiście wchodzimy na główną stronę. Oczywiście, jeżeli byliśmy zalogowani na swoim koncie, to też musimy się wylogować. Klikamy sobie Adopt Me i możemy teraz się tutaj zalogować lub dopiero po uruchomieniu gry. Ja zrobię to teraz tutaj. Zakładam sobie nowe konto, może być to 1 stycznia, na przykład 95 roku. Klikamy sobie cokolwiek, hasło też cokolwiek. Wybieramy sobie płeć i dajemy utwórz. Dobrze, mamy stworzone konto. Klikamy sobie gry i wybieramy Adopt Me. Możemy też zrobić w ten sposób, że tutaj wyszukamy sobie na przykład naszego użytkownika. Jest znaleziony, klikamy sobie w niego i tutaj sobie kopiujemy. Przyda nam się to z tego względu, że nie będziemy musieli za każdym razem wyszukiwać gry, tylko po prostu wpiszemy sobie ten adres przy każdym nowym założeniu konta i będziemy mieli o wiele szybciej. Otwieramy Roblox. Jak widzicie, w chwili obecnej otworzył nam się Roblox, czyli to jest ta druga aplikacja. Gdy pobierzemy Robloxa bezpośrednio przez Chrome, pobiera nam się aplikacja Robloxa. I to jest ta druga aplikacja, która została pobrana, gdy wszedłem na stronę, założyłem konto i pobrało mi aplikację Robloxa. I ona to jest taka jakby aplikacja typowo od Robloxa. A ta tutaj to była też aplikacja od Robloxa, ale ona jest przeznaczona typowo dla komputerów PC lub stworzona po prostu jakby przez Microsofta i one się razem nie łączą, bo nie możemy otworzyć dwóch kont na tej na przykład aplikacji Robloxa, bo gdy damy zaloguj się, no to wyloguje nas na przykład z tego konta i zaloguje nas na tamto konto, więc dlatego, tak jak tutaj widzicie, są potrzebne nam dwie aplikacje Robloxa, tak jakby na innych platformach. Dobrze. Mamy teraz tutaj to nasze konto, więc ja sobie wybieram, że chcę być gościem, jak najbardziej. Tak, next, tak, tak, tak. Okej, dobra. Tu jest nasza nazwa, to sobie wyłączamy. Dobra, w porządku. Tańczyć nie chcemy, więc teraz przenosimy się. Tutaj tylko powyłączamy to wszystko. Przenosimy się tutaj przed dom. Dostaniemy za chwilę 25 dolarów. Elegancko. I teraz musimy się przenieść tutaj do salonu samochodowego.
I tutaj patrzcie, nikogo nie ma? Nie, jest nasz sklep. A więc klikamy sobie kup lemoniadę. Kup, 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 kup. Jak widzicie, tutaj na naszym prawidłowym koncie już jest 1200 dolarów. Co robimy teraz? Nic prostszego. Wyłączamy Robloxa. Przechodzimy z powrotem do trybu incognito. Wylogowujemy się. Zakładamy nowe konto. I znowu może być to styczeń, pierwszy, jakiś tam rocznik. Nazwa byle jaka, hasło byle jakie. Tutaj wklejamy sobie w pasku teraz adres profilu naszego głównego. Join game, otwórz Robloxa. Tutaj znowu musimy wszystko sobie powyłączać, czyli znowu wybrać, że chcę być tutaj mężczyzną, czy tam chłopakiem, chłopcem. Musimy wybrać, że chcę być dzieckiem. Oczywiście tutaj wszystko ok, tutaj edytuj, czyli stop. I wychodzimy z domu i znowu dostaniemy 25 dolarów. Elegancko. I znowu przenosimy się do samochodu. Znowu przenosimy się do salonu samochodowego i kupujemy sobie lemoniadę. Jak widzicie, w ciągu tak naprawdę minuty możemy... Oj. Aha, już wszystkie dobra, coś się tutaj zlagowało. Jak widzicie, w ciągu zaledwie minuty możemy sobie utworzyć nowe konto i po raz kolejny znowu przechodzimy sobie do Robloxa, klikamy tutaj nowe konto, naciskamy cokolwiek. Jesteśmy teraz, dobrze, damy teraz dziewczynkę dla zmiany. Dajemy załóż konto. Tutaj ktoś nas zaprasza na imprezę, ale teraz nie jesteśmy zainteresowani. Wklejamy sobie link do naszego profilu. Join game, dołącz do gry. Tu możemy sobie teraz zminimalizować i jesteśmy znowu w grze. Znowu będziemy musieli wyłączyć muzyczkę. Dobrze, tutaj sobie damy, że jesteśmy dziewczynką. Tutaj wyłączymy. Next, next, OK. Wiem, że ładnie wyglądam. Świetnie. Dobrze, damy edytuj, stop i wychodzimy z domu. Znowu dostajemy 25 dolarów. Zamykamy i robimy to samo, co robiliśmy przed chwilą, czyli teleportujemy się do salonu samochodowego i wykupujemy wszystkie lemoniady.
Dobrze, jak widzicie, mamy w chwili obecnej 1000 prawie 500 dolarów. Poświęciliśmy na to no zaledwie kilka minut. Jak widzicie, no ten sposób nie jest może najlepszy na świecie, ale jeżeli ktoś chce o wiele, wiele szybciej zarobić te pieniądze, to właśnie może to zrobić tym sposobem. Jednak pamiętajcie o tym, że ten sposób może nie być do końca legalny i może naruszać regulamin Robloxa i może być tak, że wasze konto zostanie zbanowane. Ja wam po prostu pokazałem, że istnieje taki sposób, a co już wy zrobicie z tym, to już jest wasza sprawa. Dziękuję wam za uwagę. Chciałbym, abyście zostawili łapkę w górę i napisali jakikolwiek komentarz. Możecie napisać na przykład, dlaczego lubicie tą grę, dlaczego lubicie Robloxa. Możecie napisać, dlaczego wam się spodobał ten odcinek. Możecie po prostu napisać nawet swój nick w grze w komentarzu, a ja dodam was do znajomych. Komentarze są bardzo pomocne, żeby ten odcinek dotarł do większej ilości osób. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej, no to subskrybujcie kanał, bo będą się pojawiać coraz to nowsze poradniki, będą pojawiać się jakieś filmiki i różnego rodzaju może challenge. Zobaczymy, na pewno coś tu się będzie działo, a więc dziękuję wam za oglądanie, no i wszystkiego dobrego, trzymajcie się, powodzenia, cześć!